Serdecznie Was witamy z właściwie trzeciego dnia festiwalu Welcome to Paradise w Portimao. Dzisiaj mamy taki szczególny dzień, bo e, mówimy dużo o Duchu Świętym, e, próbujemy zrozumieć, kim jest Duch Święty, no i doświadczamy Jego działania. E, jak e, tutaj, dziewczyny, doświadczacie działania Ducha Świętego podczas festiwalu?
Ja wczoraj doświadczyłam Ducha Świętego, działania Ducha Świętego podczas zarówno spowiedzi, jak i pisania listu. Zauważyłam też, że dużo osób pisało pod natchnieniem Ducha Świętego i to było dla mnie wspaniałe.
Duch Święty jest tak naprawdę cały czas tutaj przy nas w tym festiwalu. Duch Święty odpowiedział na wiele nurtujących mnie pytań i pozwolił odnaleźć moją drogę.
A mnie bardzo się spodobało to, co dzisiaj e, dzieliła się Julia e, z nami. E, po prostu mówiła, że Duch Święty jest takim kablem, jeżeli się pod niego podepniemy, to on nas e, bez limitu po prostu będzie łączył z Bogiem Ojcem i z Jezusem Chrystusem Synem, więc i tam nie mamy żadnego limitu na to, na tą relację, więc to, to dla mnie było też niesamowite, e, te słowa i, i też sobie je biorę głęboko do serca.
I też Wam je e, dajemy do serca. Juliette mówiła też, że jakby poddawać się działaniu Ducha Świętego, to wybierać to, co bardziej. To nie to, co dobre, tylko to, co jest bardziej dobre, czyli tam, gdzie jest miłość. I tego Wam z całego serca życzymy i pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pozdrawiam.
Szczęść Boże!